Piu! No i jak daleko mamy do hostelu, wiesz czy nie wiesz?
Witam was w Budapeszcie. Około 20 minut.
Już jaram szluga w Budapeszcie. Właśnie, bo my do końca dalej nie wiemy, czy to jest Bukareszt, czy Budapeszt. A, dobre wrażenie na początku zrobiło bardzo.
Wrażenie, ale zawsze jest bardzo ładnie.
No, także wycieczka na razie pomyślnie jest sukcesem. Teraz tylko jedyna ważna rzecz, odebrać hostel. Mamy sklep otwarty do 21, jest 20. To odpalę kamerkę teraz, jak będziemy na bazie, żeby zaprezentować nasz hostelek. Następny dzień, dzień drugi bycia w Budapeszcie. To są nasze łóżka z Michałem. Zapłaciliśmy już za langustę, za dodatkowe, znaczy za późniejsze zameldowanie. Nasz pokój to jest ósemka. Do tego pokoju, że to, że jest tu gorąco, w całym Budapeszcie stoi powietrze.
Dzień dobry, witam was widzowie, którzy nie istnieją.
Dzień dobry.
Cześć, witam was.
<laughs> Kto tutaj jest?
No dzień dobry.
Dzień dobry, panie Sitkowo.
Witam panie Śniegu.
Life Explorer.
Ej, ale wy macie chociaż wieszaki, wam powiem.
Ale to zimny prysznic ci powiem.
Spoko sprawa, nie? Taki zimny prysznic teraz, naprawdę.
Na kawuśkę idziemy.
Na kawusie idziemy? Dobrze, idziemy na kawusie w takim razie.
Nara.
No, Michał, co zjadłeś? Pochwal się. Krosancika?
Croissancika, ale był Palucha.
To jesz?
2 na 10.
Espresso ze sobą, tak? Panie Lange, jak smakuje kanapeczka?
Bardzo dobra, za 8,50. Genialna.
No, espressiko, espresso z mlekiem pewnie i z cukrem. Grać w karty <laughs> idziemy. Idziemy teraz na ten parlament. Monumentalne budynki nad Dunajem. Widzimy się nad Dunajem. Idziemy Budapesztem właśnie, wzdłuż bulwaru. Widoczki mamy, co Michał powiesz?
Piękne widoczki.
Jo, i planujemy iść wypożyczyć sobie rowery po Budapeszcie przez 3 dni na rowerach i nie płacić za komunikację miejską. 11:08, wypożyczalnię mamy do 12. No, idziemy dalej po rowery w ogóle. Trafiliśmy w międzyczasie na taką ładną ulicę. Not now, not now.
O, mamy magnezy. Ale mały. Nie, nie doszliśmy do rowerów.
Pewnie Państwo słyszeliście, szliśmy po rowery do wypożyczalni rowerów, która była otwarta do 12. Dotarliśmy do tej wypożyczalni o 11:50 i no otwieramy drzwi i tam taki pan siedział przed wejściem, zszedł nami na dół, bo on zszedł, nic nie powiedział, zszedł nami normalnie, usiadł się za kasą, my patrzymy, rozglądamy się, jakie fajne rowerki tu mają. No i nagle on mówi, że no dzisiaj to już lipa. Patrzymy się na godzinę, no że 10 minut do zamknięcia, on no, że lipa, że on teraz zamyka i że... Nie wiem, czekaj, że on zamyka, no i że możemy jutro przyjść. No jeszcze wychodząc Martwi ta kaucja 50 euro za te rowery. Może być 100 euro, no właśnie. Martwi mnie ta kaucja, bo nie chciałbym się pozbawiać gotówki. Wiem. Zobaczymy, będziemy kurde kombinować. Na razie się tym nie przejmujemy, na razie jest chillera, są pieniądze, jest gitara. No, sytuacja wyjaśniona.
Sportowy tryb życia.
Ogólnie na zdrowie, panowie.
Turbo wycieczka. Au. <laughs> Ja nie piję. Ja jestem kierowcą kamery dzisiaj. <laughs> Widzimy się, mam nadzieję, z rowerami. <laughs> A jak nie? O, może być.
No i ogólnie z rowerami wyszła trochę lipa na dzisiaj. Poszliśmy do kolejnej. Ziomek z tej wypożyczalni polecił nam drugą obok wypożyczalnię, gdzie jest taniej. Poszliśmy tam, 72 zł za dzień, były zamki to były po prostu.
Rzekę i obdzwonić sobie wszystkie te wypożyczalnie. Przez telefon po prostu się dogada.
Jeśli...
O!
Oh yeah. Idziemy na Dunaj, będzie fajnie, będzie super.
Mam niespodziankę dla was na wieczór ogólnie, ale o tym przekonacie się później.
Mhm, dokładnie, jest wieczorem niespodzianka. Ale to zobaczycie widzowie później.
O, jeszcze nie wiem, czy widzicie, ale normalnie nie odróżniają się od innych
O, no rendorszaki. Samochodów, nie?
Obojętnie, z tamtej strony.
aut. Nie wiem, czy widzicie tą mgłę, ale właśnie dostałem w mordę wodą.
Można czasami...
Staniesz <laughs> za nagrywanie pod wpływem.
Jo. No tak, się śmiejesz. Ja jestem odpowiedzialny.
No.
Pijesz, nie kameruj.
Tak.
Jesteśmy Dunajem znowu, chlejemy znowu piwsko.
Trzeba się nawadniać, taki upał jest.
Słuchajcie, dzień dobry. Kierujemy się w tej chwili do parlamentu. I będziemy się kierować do tego oto budynku, do Zamku Królewskiego, gdzie...
Starszy most w Budapeszcie.
Jesteś pod parlamentem?
Ale bardzo ładnie wygląda.
Flaga Wielkich Węgier. Lwy pilnują wejścia. Czy masz znak zodiaku lwa?
No, właśnie.
I to pierwszy dzień?
Pierwszy dzień.
No.
Jesteśmy kozakami.
Dokładnie.
Szacunek. Jesteśmy obaj lwami porządnymi z urodzenia.
Dokładnie.
13.
7 godzin.
O, ty jesteś z rana, tak?
Poranny ptaszek.
No.
Tak mi dobrze, tak mi lub.
Ja jeszcze
A ty jak się czujesz?
Na górce.
Mokry?
Strasznie, no. Cieplutko bardzo jest. Wymęczająca ta podróż.
Nie no, zimno jest.
Ten cały spalony, trzeba będzie kupić krem z filtrem. To no fajnie szcza, nie? Chciałbym tak szczać.
Fajna sikawa.
Witam, wielka niespodzianka tej wycieczki. Otóż okazało się, że nie jesteśmy, nas jeszcze dwóch kolegów. Oto jest niespodzianka naszej wycieczki, czyli Maksymilian i Stanisław.
Italiana, kurwa.
Zdrowie, panie Stanisławie.
Witamy, witamy. Zdrowie, panie Łukaszu.
Zdrowie wam wszystkim.
Dziękuję was za to piękne spotkanie.
My również dziękujemy.
Powiem wam, że chyba łatwiej nam się spotkać w Budapeszcie jak w Gdyni, nie?
No, coś tam jest.
Nie wiemy.
No, tak zwany kebab po 18 zł, ale tania.
<laughs>
Chłopaki biorą schabowym. Mówię, dobra, co przed szereg będę wybiegał.
Czyli kuchnia polsko-turecka tak zwana.
Ale w życiu bym nie powiedział, że schabowego zjem w kebabie. No, zdziwiło, że wiesz, że mówisz takie dania, takie wiesz, obiadowe, Tak, jest tam jakieś mięso, jakieś tam papryka.
Chyba z kurczakiem, no coś takiego.
No, ale generalnie zamówiliśmy, 3 minuty później nam przynosicie, mają gotowe to, czy do mikrofali wsadzić?
Jo, poszli, przynieśli napoje, poszli, paliby to podgrzać.
Podejrzanie szybko, nie? Ekspres.
Oni nawet nie poczekali takich taktycznych 5 minut, żeby chociaż stworzyć pozory. No, dzień drugi w Budapeszcie. Gdzie cię kamerka wczoraj rozładowała?
Elo. Na moście z Maksiem i Stachem.
Tak. Byliśmy się wczoraj z Maksiem i ze Stachem. Wypożyczyliśmy w końcu rowery. No, jest piękny Dunaj.
Jesteśmy właśnie na wyspie Świętej Małgorzaty.
Tak.
Ja idę umyć ręce w fontannie, dobra?
No. I ja żebym złapał dziurę w oponie.
Flaka, Snake.
Jadę do serwisu rowerowego z bagajem na drugim rowerze. I taka sytuacja. Chmielu, skomentuj.
Co mam skomentować? Ta sytuacja, no. Powiem wam, że to jest ostatnia rzecz, którą się spodziewałem, naprawdę.
No, kurwa, no.
Zostawcie suba, proszę was, nie zapomnijcie o łapce w górę.
Aktualizacja. Równo godzinę zajęło nam transport i gotóweczką elegancko. 5000 florentów.
Dobra, panowie, jesteśmy zaradni. Nie no, jest dobrze siedzi.
No nie. Ona tylko
Felga cała moim zdaniem.
Mogę na tym jeździć, czy nie mogę?
Ogólnie możesz.
No bez hamulca, nie?
Teoretycznie możesz, no.
Bez...
Teraz będziesz jeździł bardzo ten i masz tylko przedni teraz. Znaczy możesz hamować przednim, tylko nie wciskaj go na maksa i nie pochylaj się do przodu.
Małe.
Chyba że wróci. No bez hamulca można. No teraz spinamy hamulce i jedziesz bez hamulców na wariata.
No, jestem Life Explorer. Dzisiaj jedziemy bez hamulców.
A few minutes later.
Będziemy jechali pociągiem. Kasowniki, jak to masz przepis. Tu się wkłada bilet. O! Sztrum. Jaki śmieszny dźwięk w ogóle.
Zobaczcie, drodzy widzowie, jak się prezentuje. Ale zajebiście. Prawdopodobnie kolejka z jakiegoś metra berlińskiego z lat 80., 70. Tak jest moje przypuszczenie.
Autostrada budapesztańska. To jak? Pierwsze wrażenie, Kożuch?
Klasa, klasa. Zobaczcie państwo.
Było pusto, teraz jest tu kolejka na wynos.
Najlepszy langosz, jakiego w życiu jadłem. W sumie to trzeci, jakiego w życiu jadłem.
Czyli
Patrzcie, drodzy widzowie, jaki był powód tego, że nie dotarliśmy na tor F1 i na Grand Prix Węgier. Tutaj została rozerwana obręcz, wypadła szprycha, zawinęła się wokół przerzutki, która jest z drugiej strony.
ja przeżyłem dzisiaj. Przywitaj się.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Oddaliśmy te rowery.
Tylko podeszliśmy, ładnie podziękowaliśmy, zapłaciliśmy. Uszło się bez żadnych dodatkowych kosztów. Cała akcja na plus, tak powiem, nie? Ostatni dzień w Budapeszcie, ja dopiero spodenki zmieniłem.
W największej hali targowej w Budapeszcie.
Lecka miodowa.
Mięsko. Magnesiki.
Twarosu. 6000.
Co ja tu mogę kupić jeszcze? Mam was!
O, witam, dzień dobry.
Jakie ludowe stroje, zobaczcie. Takie cynamonowe coś węgierskie.
Bardzo dobre.
Przełom jakieś 2000 wariatów. Sprawdź tego potwora. Prawdziwy potwór. Dobry. Chcesz spróbować, Mielu?
Mhm.
Espresso macchiato. Americano.
Bardzo smaczna. Jednak nie jest jakiś... Jest okej.
Jesteś fanem numer 1 Life Explorera?
Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie.
Mercury. Łukaszu, powiedz, jak się czujesz?
Jestem miękki, czuję się jak naćpany, kurwa, jak poważnie naćpany czymś miękkim.
Ta hala targowa też trochę scam ogólnie, tam idźcie się przejść, a nie kupujcie rzeczy. Chmielu, opowiedz, jak się gadało ci z gościem w sklepie.
Jakiś dziadek w sklepie i zaczął do nas nawijać, skąd my jesteśmy, to mówimy mu, że Poland. On cały czas myślał, że chodzi o Holland i Amsterdam, Rotterdam. Tam byłem, żebym ja zaczął nawijać po swojemu. I on sobie tak się patrzy, Holland? Kazałem na mapie i on zaczął, że Polska nie zginęła. Coś tam wiedział ten dziadyga.
Budapest Eye.
Budapest Eye? O, to jest mój hotel.
Trzeba dać suba na Life Explorer.
No ogólnie bardzo ładny ten Bukareszt, podoba mi się. Dalej nie wiem, czy jestem w Rumunii, czy w Węgrzech.
Jesteśmy głodni. Masny langusz. Tangusz. Wracamy z term. Było gorąco i zimno jednocześnie.
Mi się podobało.
No było śmierdząca woda. Taki tam...
Bo ty wszedłeś do niej, kurwa.
Smakowała tak, jak pachniała ogólnie.
No, <laughs> taki nie, zgniła woda, bym powiedział.
Jo, wróciliśmy tanio, wykąpaliśmy się z lokalsami, z seniorami.
No.
Serio, derby będą, nie? A jeszcze jest kalendarz cały?
I tu jest wejście na wyspę Świętej Małgorzaty, symbolizujący Holokaust.
Serio, nie?
Ogólnie za ile? Za 18 minut wsiadamy, znaczy przynajmniej mamy zbiórkę.
Dobra, udało się wejść na łajbę. Jesteśmy cali mokrzy, bo oczywiście burza nas złapała. Jak się czujecie? Towanie.
Super jest.
Best race ever. Ale dostaliśmy darmowe driny. Taka sytuacja, że płyniemy.
Ogólnie zaczęliśmy płynąć, ale podczas czekania w kolejce na wejście na pokład zaczęła być burza, wszyscy się zmoczyli, ale weszliśmy na pokład, cali zmoknięci, usiedliśmy się do góry, trochę pizga, ale w końcu płyniemy, 3 minuty opóźnienia, ale jest git, są pieniądze, jest fajnie, dostaliśmy żeton na darmowego drinka, nie wiem, czy go w ogóle wykorzystamy, ale spróbujemy.
Jest tak, po lewej Zamek Królewski i Baszta Rybacka.
Zdrówko!
Ja właśnie parlament.
Ogólnie powiem tak, że wycieczka no jest bardzo obrzydliwie najbardziej turystycznego, co może być, kurde, w tym mieście, ale ja powiem tak, piwko jest, płyniemy, jest fajnie, jest...
No, ogólnie nie polecam, widzowie, jest beznadziejnie. Naprawdę lepiej sobie pójść na drugą stronę rzeki, zrobicie dużo lepsze zdjęcia i dużo lepiej będziecie się bawić w lepszej atmosferze niż kurwa z tyloma ludźmi.
Chyba że wydacie więcej siana i weźmiecie faktycznie w takiej fajnej klasie, to wtedy jo, ale no jeśli jesteście
Luksusowo, no.
Ten statek to jest gówno.
bogaci widzowie, no to spoko.
Najdroższe moje piwo w życiu.
Na Sztokholmie na lotnisku 45 zł. Ja wtedy wróciłem do Polski, nie było stać mnie na Ubera. Było tak, że my czekaliśmy godzinę, a tam leciał mecz w telewizorze. I Magic Magic mi tam wyskakuje tam scena właśnie 90 koron. 70 zł na koncie. Okej, biorę tą kartę i...
Głupio się wycofać, nie?
<laughs>
Nie, głupio się wycofać właśnie, ale jeszcze nie.
Walimy melanż pod mostem opada!
No i całe życie z nim, z tym DJ-em Wiktorem kurwa robił.
Tak, ziomek jego dobry.
Teraz kurwa możemy polecieć klasykiem.
Jedzonko, śniadanko zjedzone. Jesteśmy na lotnisku, mamy już gate'a, który jest 20 minut od nas. Zobaczcie widzowie, tak wygląda palarnia, która powinna wyglądać każda. Otwarta przestrzeń, elegancko. Widok na lotnisko. Nikt nie chodzi w jakiejś klatce jak w Poznaniu.
Ja nie mam butów, zdjąłem buty, mam strasznie obtarte paluszki i mnie bardzo boli, jestem bardzo poszkodowanym człowiekiem.
O, wielu. Też stópek.
Nie potrafię już wytrzymać tego bólu po prostu.
Ostatnie słowa przed śmiercią?
Bluzę kurwa ściągnę. Pozdrawiam mamusia i tatusie.
Trzymaj to chwilę.
Nienawidzę policji i w ogóle HWDPJP 100%. To są moje ostatnie słowa.
Pięknie, pięknie. Z polską flagą będziemy lecieć w Polsce. Dobra. Widzimy się w Gdyni. Nie, w Poznaniu. Takiej Gdyni.
Kurwa.
Witamy w Polsce!
Tak. Znaczy tam było ten, tam obok Burger Kinga był taki ten. Dobra Michał, zdrowie kurwa.
Tak, na budowie.
Pusty żołądek, szlug, olek, to się nie może skończyć źle.
Najlepsze co może być. Teraz będę miał jeszcze większe odruchy wymiotów.
No.
Jedzie po nas
Dobry kurwa energetyka.
Kleknij to.
ziomeczek. Toyota Prius.
Dzwoń do wariacika, żeby podjeżdżał.
Ej, nagrywasz?
No tak!
Dzień dobry panowie, państwo, widzowie, kobiety, mężczyźni. Właśnie dotarliśmy do Poznania, stolicy Wielkopolski. Bardzo tutaj pięknie. Lot trwał godzinę, było niewygodnie. Na chuj drążyć temat po prostu. Powiem tylko jeszcze, że gdybym miał w takich warunkach lecieć tak na 4 godziny, to bym chyba musiał się do tego lepiej przygotować, nie?
No zdecydowanie. No trochę się męczyłem.
Przynajmniej właśnie bym sobie ogarnąć to coś pod głowę, leżeć, albo wykupić sobie całą trójkę dla siebie, kurwa, nie?
<laughs> Się położyć, nie? Na bogato, dobra.
Kurwa, jakby kiedyś były znowu jakieś bilety po 39 zł, no to ja kiedyś coś takiego zrobię, nie? Kupię 3 miejsca w rzędzie.
No, także jesteśmy już na rynku w Poznaniu. O, fantastycznie, fantastycznie. <laughs> <laughs> Dobra, jednak ten park nie jest taki głupi pomysł.
Samolotu było, kurwa, z samolotu to było widać, nie?
No, stary rynek. Dużo się dzieje, widzowie. Zobaczcie, zobaczcie tutaj, o, i koparka stoi. Ja. Widzowie, kiedyś tam będę sobie jeździł. Malta. Jezioro Maltańskie. Wyścigi kajakarskie.
Do użytku w 1952 roku. Jego długość 2,2 km. Co czyni go największym sztucznym zbiornikiem wodnym, a drugim co do wielkości jeziorem miasta w ogóle. W wioślarstwie rzędy pierwsi Mistrzostwa Europy w kajakarstwie, Mistrzostwa Świata w kajakarstwie w 90 roku, Mistrzostwa Świata w kajakarstwie w 01, Mistrzostwa Świata bezdomnych w piłce nożnej. Co?
Jo, Polska wygrała kiedyś tam.
Co? Narciarskie zawody są, kurwa.
No są.
Mistrzostwa Świata bezdomnych.
Kiedyś go taki fajny film, Boisko bezdomnych.
Na maksa, a się wyłącz.
Muszę tutaj rozebrać te buty.
Witamy na Malcie. <laughs>
Tu chyba zostawiłeś.
Jakieś podłączenie do USB.
Na pewno, jest.
Boże, jak ci podobał Budapeszt? Dał wyjazd.
Zajebiście było.
Kurwa, te buty, powiem wam, one były, kurwa, one były niemal nówki, kurwa.
Chciałem przyjechać do zajebistego miasta i przyjechałem do zajebistego miasta i było zajebiście.
Potem wyjeździe nami podmuchane od
No, gdzie jest pełen remont, nie?
Proste.
środka, także
Tak, fantastyczna, fantastyczna wycieczka, będę ją wspominał do końca życia.
<laughs>
ja tak samo, mi się bardzo podobało, bardzo miło, wspólnie ze znajomymi, kolegami, przyjaciółmi spędziliśmy czas, naprawdę miłe chwile, fajne, kurwa, no zajebiście było, fajnie było zwiedzić Budapeszt, fajnie było z wami spędzić te 3 dni, naprawdę, podobało mi się, naprawdę, fajnie było.
Ja się tylko mogę tylko to podpisać. Wystąpili Sitek Life Explorer, Michał Kożuch-Kożuchowski, Szymon Sebastian Lange-Sztangus oraz Łukasz Chmieluch Chmielewski.
Ja!
Woohoo! Dziękujemy, że nas oglądaliście.
Dziękujemy! Już wszyscy, także pozdrawiamy z poznańskiej Malty, spójrzcie na te piękne jezioro.
Pozdrawiamy z poznańskiej Malty!
Ej, tu coś skacze! Żaba!
Kończymy teledyskiem. Bartek. Patrz teraz musi być napierdala. To jest chyba kurwa najlepszy. Litra, litra.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Za chwileczkę będzie z
Jazda!
20 lat.